W tysiąc dziewięćset dwunastym roku pewien Polak podczas pobytu w Willi Mondragone w Frascati we Włoszech odkupił od mieszkających tam jezuitów niezwykłą, bardzo starą księgę. Ponad dwustustronnicowy rękopis niewiadomego pochodzenia, pełen kolorowych ilustracji, diagramów i bogatych ich opisów. Księga ta znajdowała się w dużej drewnianej skrzyni w towarzystwie wielu innych, równie starych, a zarazem bardziej okazałych i piękniejszych średniowiecznych dzieł. Co więc zainteresowało go akurat w tej jednej, konkretnej księdze na tyle, że postanowił akurat ją odkupić? Manuskrypt zdaje się szczegółowo opisywać i przedstawiać jakieś rośliny, których nie był w stanie rozpoznać. Nie przypominały one żadnych znanych mu gatunków. Jednak najbardziej interesujące okazało się samo pismo, język, w którym księga została napisana. Nikt nie był w stanie określić, co to może być za język, pismo nie przypominało żadnego innego. Polakiem, który odnalazł księgę w starej skrzyni w willi jezuitów we Włoszech, był Michał Wojnicz, chemik, farmakolog, kolekcjoner, członek pierwszego proletariatu. To właśnie od jego nazwiska wywodzi się nazwa manuskrypt Wojnicza, którą określa się to niezwykłe znalezisko dzisiaj. Już w tym momencie mógłbym zakończyć wstęp stwierdzeniem, że coś tu nie gra, no bo chyba nikt nie zaprzeczy dziwności owego znaleziska. Chciałbym jednak zwrócić uwagę na jeszcze jeden istotny fakt, który zdaje się być zwykle pomijany. Księgę tą Wojnicz znalazł w starej skrzyni w willi we Włoszech i odkupił ją od jezuitów. Willa Mondragone została wybudowana w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku przez kardynała Marco Sitico Altempsa i znajduje się w odległości zaledwie dziesięciu kilometrów od Watykanu. To w niej w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku papież Grzegorz trzynasty obwieścił dokument Inter Gravissimas, reformując kalendarz juliański na gregoriański, którym posługujemy się po dziś dzień. W miejscu tym swój czas regularnie spędzali również inni papieże, między innymi Klemens ósmy i Paweł piąty. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku willa została przekształcona przez jezuitów na uczelnię wyższą dla młodych arystokratów, elit. Jest to więc miejsce od setek lat silnie związane z Watykanem, papiestwem i Towarzystwem Jezusowym, a chyba wszyscy zdają sobie sprawę, jak bardzo tajemniczy, mroczny i potężny Watykan jest. Uważam to za bardzo istotne w całej sprawie dotyczącej manuskryptu, jego możliwego pochodzenia, przeznaczenia, no i rzecz jasna, jeszcze wyraźniej wskazuje na to, że coś tu nie gra. Manuskrypt ten, od momentu, w którym Michał Wojnicz zaprezentował go opinii publicznej, stanowi jedną z największych zagadek i w dalszym ciągu pozostaje nazwany najbardziej tajemniczą księgą, jaką do tej pory udało się odnaleźć. Nieznany autor, nieznany język, nieznane gatunki roślin. Przez ponad sto lat nieustannie trwają prace prowadzone zarówno przez wybitnych kryptologów, językoznawców, biologów, historyków, jak i amatorów.
Próby rozszyfrowania nieznanego pisma podjął się między innymi tak zwany ojciec sztucznej inteligencji, jeden z twórców informatyki jako takiej, kryptoanalityk, kryptolog Alan Turing. Pomimo nieustannych prac przez najwybitniejsze umysły nie udało się odszyfrować choćby jednego słowa, zidentyfikować ani jednej rośliny, ani ustalić, co reprezentują liczne diagramy. A przynajmniej oficjalnie, publicznie. Na drodze datowania radiowęglowego ustalono, że księga powstała między tysiąc czterysta czwartym a tysiąc czterysta trzydziestym ósmym rokiem. Strony wykonane są ze skóry cielęcej. Niestety na drodze badań ustalono także, że wielu stron manuskryptu brakuje. Pierwotnie składał się on z co najmniej dwustu siedemdziesięciu dwóch, a aktualnie zawiera ich dwieście czterdzieści. Być może strony te celowo zostały z niego usunięte. Dodatkowo wiele wskazuje na to, że kolejność stron została pomieszana, jeszcze bardziej utrudniając rozszyfrowanie i interpretację. Aktualna okładka z koziej skóry nie jest oryginalną okładką manuskryptu, a została zrobiona co najmniej ponad sto lat później. Być może pierwotna okładka zawierała informacje dotyczące autora i przeznaczenia księgi, co również mogło zostać celowo usunięte, aby uniemożliwić identyfikację i możliwość jej rozczytania. Do tej pory nie udało się jednoznacznie ustalić autorstwa księgi, jednak zdołano doszukać się w historii pewnej wzmianki na jej temat. Księgę tą zakupił i posiadał cesarz rzymski, król Czech, Węgier i Chorwacji, arcyksiążę Austrii Rudolf drugi. Rudolf drugi był osobą niezwykle zainteresowaną i aktywną w zgłębianiu astrologii, alchemii i wszelkich nauk okultystycznych. Sam przeprowadzał wiele alchemicznych eksperymentów na własną rękę, a dodatkowo nie szczędził środków na sprowadzenie do królewskiego dworu najlepszych znanych w tamtym czasie europejskich alchemików i finansowanie ich badań. Jedną z tych osób był John Dee, swego czasu nadworny astronom i doradca samej Elżbiety pierwszej. Spędzał on każdą wolną chwilę na zgłębianiu wiedzy alchemicznej i filozofii hermetycznej. Posiadał on także jedną z największych ówczesnych bibliotek w Anglii. Opuścił on jednak dwór królowej Elżbiety i udał się w poszukiwaniu wiedzy okultystycznej, zjawisk i umiejętności nadprzyrodzonych, pracując w pewnym momencie u Rudolfa drugiego. Stąd można podejrzewać, że Rudolf drugi odkupił słynny manuskrypt właśnie od Johna Dee. Warto dodać, że kiedy Dee powrócił do Anglii, jego dom, jak i biblioteka zostały całkowicie zniszczone, a kto wie, jakie jeszcze księgi mogły znajdować się w jego posiadaniu, biorąc pod uwagę jego zainteresowania. Tak więc autor w dalszym ciągu pozostaje nieznany. Wiemy tylko, że w pewnym momencie historii księga należała do Rudolfa drugiego i możliwe, że jeszcze wcześniej do Johna Dee, choć nie możemy być tego pewni. Ustalono, że manuskrypt ten powstał na początku piętnastego wieku. Okej, ale nie znaczy to, że jego treść również wtedy powstała. Treść mogła zostać przepisana ze starszego egzemplarza lub być zbiorem spisanych fragmentów innych, starszych dzieł. Nie mamy pojęcia, jak stary ten tekst może faktycznie być. Być może sięga znacznie dalej w przeszłość, aż do starożytności. Nie ma pewności, czy tekst ten napisany został w jakimś nieznanym języku, czy może w jakimś zaszyfrowanym kodzie.
Większość badaczy przychyla się ku temu, iż jest to jakiegoś rodzaju szyfr i pod tym kątem bada księgę. Co jakiś czas ktoś twierdzi, że udało się złamać podstawy kodu i teraz już pójdzie z górki, że potrzeba tylko trochę czasu i treść manuskryptu zostanie przetłumaczona. Tak się jednak nie dzieje. Szybko okazuje się, że doniesienia o złamaniu kodu są nieprawdziwe. Co jakiś czas ktoś wpada po prostu na jakiś pomysł, w jaki sposób mogłoby być to zaszyfrowane i na podstawie wstępnych prób coś tam niejako udaje się ustalić, co mogłoby układać się w logiczną całość. Niestety po przeprowadzeniu większej ilości prób okazuje się to nieskuteczne. To, co udało się ustalić, to to, że w tekście momentami występują łacińskie skróty typowe dla podręczników zielarskich, takie na przykład jak A Q, czyli skrót od aqua, woda, czy ris, radicis, czyli korzeń. Zarówno to, jak i liczne ilustracje różnorakich roślin wskazują na jakiś podręcznik zielarski. Problem jednak w tym, że żadna z tych roślin nie istnieje. Może to oznaczać wiele rzeczy. Albo rośliny te zostały całkowicie zmyślone, albo są to rośliny niezwykle rzadkie i współczesna nauka nawet nie zdaje sobie sprawy z ich istnienia. Lub są to gatunki dawno wymarłe, które nie przetrwały do naszych czasów. Wiele osób podejrzewało i wielu nadal podejrzewa, że manuskrypt ten jest czymś całkowicie zmyślonym, że pismo to jest po prostu ciągiem nieistniejących, nic nieznaczących znaków imitujących jakiś język. Że ilustracje przedstawiają zmyślone, nigdy nieistniejące rośliny, a dziwne astrologiczne diagramy nic konkretnego nie oznaczają. No pewnie, to najprostsze wytłumaczenie na cokolwiek, co nie zgadza się z aktualnie posiadaną wiedzą mainstreamowej nauki. Mistyfikacja, oszustwo, głupi żart. Szczerze wątpię, by ktokolwiek włożył w coś aż tyle pracy i pieniędzy w nic nieznaczącą księgę, zwłaszcza w tamtych czasach, sześćset lat temu. Że wielka postać historyczna, jaką był Rudolf drugi, zapłaciłaby za nią, jak wynika z tego, co udało się ustalić, sześćset dukatów, czyli równowartość dzisiejszych stu tysięcy dolarów. Że jakaś tam wymyślona, nic nieznacząca mistyfikacja przetrwałaby aż do naszych czasów. Poza tym współcześni naukowcy chyba zdołaliby ustalić, że pismo to nie ma żadnego sensu i jest to bezmyślny ciąg nieistniejących znaków. A ustalono coś zupełnie odwrotnego. Udało się wyodrębnić od dwudziestu do trzydziestu znaków, liter, które składają się na ponad trzydzieści pięć tysięcy słów różnej długości w całym tekście. Słowa te zdają się mieć pewnego rodzaju zasady fonetyczne i gramatyczne. Pewne znaki i litery pojawiają się w praktycznie każdym słowie, zupełnie jak samogłoski. Niektóre znaki nigdy nie występują po jakichś innych znakach. Niektóre się podwajają, a inne nie i tak dalej. Zupełnie jak w realnie istniejących językach naturalnych. Więc stworzenie takiej mistyfikacji, nieistniejących ciągów znaków jednocześnie wskazujących na faktycznie mogący istnieć realny język, byłoby znacznie trudniejsze niż zapisanie stron istniejącym, nieznanym językiem. Nie ma to po prostu sensu. Jak już wspomniałem na początku, warto zwrócić uwagę na to, u kogo i gdzie księgę tą Wojnicz odnalazł. W Willi Mondragone, zaledwie dziesięć kilometrów od Watykanu, u jezuitów.
W Watykanie znajduje się jedna z największych bibliotek archiwów na świecie. W watykańskich archiwach znajdują się setki tysięcy starych tekstów dotyczących wszystkiego: historii, biologii, fizyki, chemii, alchemii, zielarstwa, no po prostu wszystkiego. Księgi, zwoje, tabliczki i inne rodzaje przechowywanych tekstów powstały na przestrzeni setek i tysięcy lat. Archiwum to podzielone jest na wiele różnych działów, w których dostęp do posiadanych przez nie tekstów można uzyskać z różnym poziomem, że tak powiem, trudności. Istnieją też archiwa ksiąg i tekstów zakazanych, do których nikt nie może uzyskać dostępu. Tak zwane tajne archiwa Watykanu mogą zawierać teksty, których treść zagroziłaby ogólnie przyjętym wydarzeniom historycznym, całej nauczanej historii ludzkości. Teksty dotyczące magii, okultyzmu, zjawisk i zdolności nadprzyrodzonych. Kto wie, być może manuskrypt Wojnicza był jedną z takich właśnie ksiąg i w wyniku różnorakich wydarzeń zamiast trafić do takiego archiwum, trafił on w ręce Polaka. Manuskrypt może być napisany w języku, o który postarano się, by został zapomniany. Rośliny, które przedstawia, być może również zostały celowo wyniszczone na przestrzeni dziejów, gdyż posiadały w sobie coś, co można by określić magicznymi właściwościami. Nie należy zapominać o fakcie, że jeszcze do niedawna tematy takie jak magia, okultyzm, zjawiska nadprzyrodzone, paranormalne zdolności, zaklęcia, czary i inne tego typu rzeczy były traktowane jako coś jak najbardziej realnego, studiowane i badane przez najwybitniejsze umysły swych czasów, totalnie na poważnie. Jezuici z Willi Mondragone mogli wejść w posiadanie księgi w celu wywiezienia i ukrycia jej w archiwach Watykanu, lecz umyślnie lub omyłkowo księga ta zawieruszyła się gdzieś w skrzyni, czekając na ponowne odkrycie jej przez Wojnicza. Kto wie, ile jeszcze tego typu starych ksiąg, rękopisów traktujących o rzeczach obecnie ludziom obcych, pisanych nieznanymi nam już językami, może znajdować się w jakichś starych skrzyniach gdzieś na świecie. Dodam jeszcze, że przynajmniej dla mnie pismo manuskryptu Wojnicza przypomina nieco język staroperski i aramejski i może warto byłoby pokierować poszukiwania właśnie w tę stronę. Tego typu znaleziska wzmacniają jedynie zwątpienie w nauczaną obecnie oficjalną historię i pozwalają wierzyć w to, że pomimo usilnych starań ukrycia, zapomnienia przez ludzkość niewygodnych dla kogoś faktów na temat naszej przeszłości, nadal odnaleźć można coś, czego nie udało im się schować czy zniszczyć. A już z całą pewnością, jasno i wyraźnie wskazują na to, że coś tu nie gra.